Siemanko, ja jestem Rafałczu i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj, kurde, naprawdę petarda. Otóż będziemy nagrywać odcinek z samym PewDiePie'em. Właśnie tak, kurde, przywitajmy się. Halo, halo, siemanko przyjacielu.
Bylem.
Bajlem. <laughs> Właśnie tak, kurde, Bajlem. Nie mam pojęcia, czy to on mówi po polsku, czy nie. Ostatnio ogólnie coś tam sobie próbowałem z nim rozmawiać, ale tak nie bardzo. Chłopak zaczyna gadać czasami po niemiecku, czasami po angielsku. Dziwne rzeczy się dzieją, dlatego też, no nic, spróbujmy. Co tam słychać u Wojtka? Opowiadaj.
You didn't get it.
Aha, dobra, you didn't get it. Nie ma sprawy. Tak więc, kurde, zapytajmy może, jak tam... Yy... Nie, nie, nie mam pojęcia, o co zapytać. Po prostu przedstawmy się. Siemanko PewDiePie'u, ja jestem Rafałczu.
Miku, this is not funny.
To nie jest śmieszne. Okej. Opowiedz mi, Andrzeju, w takim razie, co jest śmieszne?
We moglibyśmy sobie pogadać po polsku, a ty mi piszesz, że go nie znasz.
O nie! Jak to ja piszę, że nie znam? Ja znam polski język.
A to właśnie jest odpowiedź w języku polskim.
Okej. Postanowiłem, że zadamy tutaj naprawdę bardzo ważne pytanie, na które każdy musi zadać odpowiedź prędzej czy później, wiecie, jakieś kurcze Q and A, nie Q and A, czy coś. Każdy twórca w końcu mierzy się z tym pytaniem. Lubisz w dupę?
Chyba jest sys w kiepskim nastroju.
Eee, jeszcze jak?
A coach says sweetie.
A to widzi. Bardzo ładnie odpowiedział, bardzo ładnie, kurde, podoba mi się. Opowiedz mi, dlaczego kanapki jedzą inne kanapki? Improwizuję.
Nie znam takiego, który by się zadowolił.
O cholera, o cholera. Jak to nie znasz? A co z tobą, przyjacielu? Opowiedz mi o tym.
Tylko C C tak h, myślisz że piszesz, a ja myślę, że się odpowiadam.
Mhm. Interesujące, naprawdę interesujące. Takiej odpowiedzi się nie spodziewałem, aczkolwiek słyszałem, że robisz szemrawe interesy ze Stachem. Odpowiadaj.
You made the promise to answer honestly.
Aha. Złożyłem obietnicę, że będę odpowiadał szczerze. Ale ja nie wiem, o co chodzi. Halo, proszę mi odpowiedzieć, o co chodzi, bo ja nie rozumiem.
Ja też.
On też. Aha, okej, dobra, no to się dogadaliśmy. Kurde, dobre. Uważasz, PewDiePie'u, że to jest kurde dobre?
Mam zadek zagadkę jeszcze raz.
Uuu, zagadka. Nie ma sprawy, kurde. Opowiadaj, zadawaj zagadkę, czekam.
Dobra.
Dobra. Dobra.
Lubisz horrory?
Ym, powiem ci, że nie. Bardziej lubię komedię, a ty?
Lubisz mnie.
I jeszcze jak?
Angielskim niemieckim.
Dokładnie, angielskim, niemieckim. Dobrze mówisz.
Nie znam angielskiego ani niemieckiego, znam tylko polski, a ty znasz polski.
Nie znam polski, nigdy po polsku nie mówiłem, tylko hinduski.
A po jakiemu teraz piszesz?
Teraz piszę po koreańsku.
No, you don't.
Jak ja nie? Co, co ja nie? Ja przepraszam bardzo. Co tu się dzieje?
Na jaki powinnam pójść studia?
Na jakie powinna pójść studia? PewDiePie, na jakie powinna? Mhm, dobrze. Zapamiętamy to sobie. Myślę, że powinieneś pójść na tynkarza, murarza, akrobatę. Co ty na to?
Lubisz Klopko?
Nie. <laughs> Nie, a ty?
You will be I'm as nestich.
O. O. Grubo, grube tematy tutaj wychodzą na jaw. Nie znam ich. Opo- opowiedz o nich coś. Lubisz ich?
Nie pytam chimney znasz tylko chimney lubisz.
Uwielbiam cię.
Chimney kochasz.
God damn it. Co tu się dzieje? Co tu się wyprawia? Tak, kocham cię.
A ja ni.
Jak to? O co chodzi?
We otin.
Nie wiem, przecież mieliśmy być razem. Kto wychowa nasze dziecko Wojtka Krasnala?
A time s offer.
Mówiłem ci, że nie. Proszę to zachować w tajemnicy, tak?
Mom Kodi I P so.
Powiem ci, że ja mam to w dupce, kurde, masz Wojtka.
It's I rejesh buki at kwiato mo yak kocham c ale nimo c toba bike.
Nie, nie, nie. Tak być nie może.
Tak tak tak.
Nie, nie, nie.
Tak.
Nie.
Dlaczego?
Bo nie.
Ni, a tie.
Powiem ci, kurde, że chyba ci kopa w czoło sprzedam. Denerwujesz mnie.
Time ni tes.
Tak? To dawaj, kurde, soluwa na garażach zaraz leci. Dawaj, kozaku.
Jestem człowiekiem, a I jest maszyna.
Nie jestem maszyną, kurde, dawaj. Czuję, że dostaniesz luja w czoło i tyle.
Jest. Moj cy lachik w kasdechwali.
Skąd on to o tym wie? Skąd on wie o takich rzeczach? Przecież nie mówiłem mu.
A skąd o tym wiesz?
Borim.
Zaraz mu po prostu beknę. Zaraz beknę. Nie wytrzymam tutaj.
Mass problem.
No tak, mam problem. Mam klątwę Rafałcza tak zwaną. Co chwilę bekam.
Wielki.
Bardzo wielki.
Koga.
Nie koga, mam wielki problem. Bekam sobie. Bekanie.
Chibamis osobi.
Tak, mówię o sobie. Mam klątwę Rafałcza. Rafałczu, mam klątwę Rafałcza. Kapujesz? Debil, no debil.
Ni mas rakji.
Jak to? Tak więc co masz na myśli, Andrzejku?
Nich smisi pisak pracy inżynierski.
Nie musisz pisać na ten temat pracy inżynierskiej. Po prostu mi odpowiedz.
Alch.
Nie dogadamy się. No kurde, Mireczku, zaraz ci strzelę luja po nosie.
Ni, tutaj jest kobieta.
Głupi głupek.
Tutaj.
O ty kurw... Chyba ty! Albo pocisnąłem, ja pierdziule. Dobry jest. Ma dobre pancze. Nie, nie wytrzymam chyba tej presji. Jak mam go załatwić? Chyba jednak tak. Kurde.
Chiba jednak ni.
Dostaniesz kopa po czole. Dostaniesz. Przyrzekam ci.
Ni przyjacielem ni.
Chciałbyś, kurde, nie przytulę cię. Tfu. Nie. Nie wytrzymię, no nie wytrzymię po prostu. Głupi głupek, nie nagrywam więcej z PewDiePie'em, przepraszam bardzo. Może, że pod tym odcinkiem wbijecie cztery tysiące łapek w górę, to robimy następną konfrontację z PewDiePie'em. I nie tylko z PewDiePie'em, możemy z innym botem, jakim tylko chcecie, tak więc kurde cztery tysiące łapek w górę i kurde mamy następny challenge, właśnie tak. Tak więc kurde przyjaciele, mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście łapeczka w górę, komentarz dla statystyk, pamiętajcie o tym, aby również ogarnąć inne moje social media, do których link znajdziecie w opisie. Między innymi grupa na Facebooku Kaczki Rafałcza. Czuję, że zaraz znowu będę bekał, ale to nieważne. Fanpage, ponieważ tam kurde dużo postów wstawiam, które znalazły się na grupie albo które nie znalazły się na grupie, mniejsza z tym. Również co znajdziecie dalej. Instagram, Snapchat, Patronite, czyli pieniążki i tyle. I tyle, tak więc kurde, nie ma na co czekać, ogarniajcie te wszystkie media. Ja już się będę z wami żegnał, trzymajcie się, cześć, do następnego razu i po po, to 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 to.
O nie.